Cześć, witajcie, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek z D L C do Dark Souls dwa. E, moi drodzy, ja tutaj właśnie odkryłem to przejście, którego nie odkryłem w poprzednim odcinku. I tutaj zdobyłem duszę wielkiego bohatera oraz smoczy amulet. E, to był właśnie ten przycisk, nad którym Demo się tak zastanawiał, jak go otworzyć, a w niego wystarczyło po prostu walnąć e, i on automatycznie się odblokował. E, ja tutaj, moi drodzy, szukam ścieżki, którą... O, pięknie, to chyba nie powinna być ta właśnie ścieżka. A nie, chyba powinna być, chyba jest ok. Do momentu, w którym... O mat. O, jak już jestem zatruty. O, piękny początek odcinka. Dobrze, ja chyba puszczę wam już po prostu późniejszy etap, jak już to wszystko przejdę e, i wrócimy do tego kolczastego pomieszczenia z tymi duchami. I mam nadzieję, że ten błazen, czy co to tam było, mnie nie zaatakuje. Dobrze, moi drodzy, początek odcinka był już super. E, naprawdę popisałem się konkretnie. Zobaczmy, czy ja tutaj wszystko mam nałożone to, co chcę. Wygląda na to, że tak. Teraz już jestem nieco mądrzejszy, bo widzę tego kolesia tutaj stojącego. Aha. <clears throat> Ale za to zapomniałem, że przecież tutaj strzelałem wcześniej z łuku do tej wiedźmy. Będę musiał to ponowić. Znowu będziecie musieli oglądać moje super ciekawe, nudne strzelanie, także to możecie sobie oczywiście śmiało przewijać. Całkiem niezły damage. O, a to nie trafiłem w ogóle. Jak to się stało? Patrzcie, omijają ją te strzały. Teraz dopiero. No. Okej, świetnie. Nie było lekko, ale się udało. Teraz trzeba znaleźć odpowiednio. Okej, może to tutaj na górze, jak myślicie? Tutaj jeszcze nie byliśmy. Hm. Tutaj się dochodzi... Nie wiem sam nawet gdzie. Wiwat dla... Dziura, coś, stanowisko strzeleckie. Nie będę wszystkiego czytał. O kurczę. Nie <gasps> mam miecza. Oj, ale zepsułem. Wow, niesamowite zaklęcie. Strasznie fajnie wyglądające. O nie. Zatrułem się.
O, pięknie, pięknie. Abym tylko przetrwał teraz tak naprawdę. Co to jest? Ha, nie mogę go nawet atakować. Nie wiem, coś włączyłem, moi drodzy. Ale nie mam zielonego pojęcia co. Nie wiem, czy tu byłem. Chyba nie. Tam widzę jakąś skrzynię. Powiem wam, że tutaj można zginąć na dziesięć tysięcy różnych sposobów. Gdzie są ciała tych gości? Okej. Może tutaj? Huh. Zwróćcie uwagę, dokąd ja przyszedłem. Wróciłem w to samo miejsce. O jejku, jejku. Strasznie jest to dla mnie sytuacja nieklawa. Gdzie tu się przeskakuje? Tutaj. Przeskoczę, bo żeby nie było. Tu już otwierałem to przejście. Tamten gościu powinien tam wpaść, także nie będę się nim chwilowo przejmował. Aha, tutaj się nic nie dzieje ogólnie. Zapomniałem, że tak właśnie było w poprzednim materiale. Strasznie ciężko jest się tutaj połapać, moi drodzy. Sami zapewne też to zauważyliście. Okej. Tu jest ta pułapka fajna, którą mogę wykorzystać. No nie mogę jej niestety wykorzystać, bo za szybko biegają te zombiaki. Chyba że tego. O, udało się, świetnie. Chociaż tyle pożytku z tej pułapki. Dobrze, tutaj były te trzy skrzynie. Świetnie. Myślę, że mogę już wracać do tej dziury. Aj, nienawidzę tej lokalizacji. Strasznie zagmatwana jest. Przed tym gościem uciekamy. Tu jest jeszcze jeden, jeszcze dwóch tu jest. Ciekaw jestem, czy tutaj jest możliwość jakoś Okej. Oni tutaj jakoś, nie wiem, nie widzą mnie, czy o co tu chodzi? Próbuję tutaj się wdrapać, poszukać jakichś przełączników. Nie widzę żadnych. Okej, chyba tutaj ostatnio byliśmy. Tutaj jest niby świetne stanowisko strzeleckie, ale nie wiem, jakby to stanowisko mógłbym wykorzystać niby. Bo nie wiem tak naprawdę, do czego miałbym strzelać. Nie widzę tutaj... Rzeczywiście, zwróćcie uwagę. Strasznie mi cierpnie ręka jedna. Kolce się schowały. Genialnie. Zwróćcie uwagę, udało mi się schować te kolce. Zobaczmy, czy jeszcze nie ma gdzieś ukrytych jakichś przycisków. Nie widzę tutaj. Tutaj też nie widzę. No ten przycisk nie był w sumie taki trudny do znalezienia. A ten tutaj co otwierał? Cholera, już nie pamiętam. No ale już mam go w każdym bądź razie wciśniętego. Okej, to nie jest mimik. Ale za to jest pułapka. Już któryś raz z kolei się nadziewam na tą pułapkę. Znaczy na pułapkę tego typu. Talizman Lloyda. Może się przydać. Dobrze, pójdźmy teraz tędy. Tam mamy skrzynię, ale bezpowrotnie już tam bym poszedł. Aha, i tam jest ten błazen zafajdany. Nie chcę tam iść. Została nam ta lokalizacja. O, ktoś zginął. Nie wiem w jaki sposób i nie wiem jak się to stało. Ale ktoś zginął. Okej, tu coś jest. Cholera, czy ja jestem cały czas w tym samym miejscu? A, okej, moi drodzy. Odkryłem po prostu skrót. Skręcamy tutaj. Tu były te zwłoki. Tu jest ta dziura, w którą wpadamy. O. A my idziemy po prostu tędy. O. To prawdopodobnie otworzył nam właśnie ten przycisk. W takim razie musimy iść tam, gdzie był ten błazen. Niestety. A nie, tutaj jest coś innego niż ten błazen. Z tego, co się orientuję, wystarczy tylko raz zabić te ich ciała i później już nie musimy w ogóle tego robić. Także ja najpierw to zrobię. Jeszcze jedno.
Okej, jakby go tu pokonać? Ciekawe, czy można go nadziać. Zaraz sprawdzimy. Ach, potężne mają te ataki. Muszę ich pokonać. O, da się. Świetnie. I to jednym atakiem. Tu jest jeszcze jeden. To prawdopodobnie będzie ten? Nie. Wciąż nie. W takim razie gdzie się ukrywa ten? Jeden. Tu jest. Świetnie, udało mi się go odkryć. I przedziurawić. Świetnie. Ojejku, jaka ciężka jest ta lokalizacja ogólnie. Cieszę się, że znalazłem ten ich grobowiec. Tutaj raczej nie chciałbym wpaść. Tu znalazłem jeszcze jeden posąg przy okazji. To już sobie wszystkich ich odkryję. I będzie z głowy, że tak powiem, brzydko. Dobra, wezmę jeszcze ten przedmiot. Klucz Wiecznego Sanktuarium. Świetnie. Będę musiał e, demo powiedzieć. Hełm Rycerza Sanktuarium. Gdzie jest ten klucz? Bo pytał się mnie, czy nie wiem. E, no ja niestety nie wiedziałem, nie byłem w stanie mu tego powiedzieć, a teraz już mogę się pochwalić, że coś tam wiem jednak, nie jestem taki ograniczony. Zobaczmy, co tu nas czeka. Pierścień krwawego ukąszenia plus jeden. Okej, tutaj jest już w pełni, w pełni legit. Stąd przyszliśmy i idziemy sobie teraz na lajciku, w pełni wyluzowani, mogący zmierzyć się bez najmniejszego problemu z tymi przeciwnikami. W końcu. Ciekawe, czy z nich coś... Nie, nic, nic z nich nie wypada, z tego co widzę. Że uda mi się go zaleźć, tak? Jeżeli chodzi o ten miecz, on nie atakuje jakoś super prędko, ani nie jest jakiś mega, ale jak już się nim przekuje kogoś od tyłu, to naprawdę może sprawić problem niejednemu przeciwnikowi. Do tego przejścia na pewno jest jakiś przycisk. I to nie jest tamten przycisk, żeby mi tylko nie przyszło nic głupiego do głowy. Tutaj też nie widzę, żeby można było gdzieś strzelić. Także to prawdopodobnie... O, tutaj coś jest, zobaczmy.
O, jest. Tutaj się odkryło. Czy to mimik? Nie. Sprawdźmy to. Smoczy kamień. Świetnie, świetnie. Same klucze zdobywamy. Zobaczmy. Mamy klucz Wiecznego Sanktuarium. Klucz do wewnętrznej komnaty Wiecznego Sanktuarium. Wzniósł je pogrzebany król, by dać schronienie smokowi Sinhowi. Sanktuarium wygląda na wspaniałą świątynię, lecz w środku roi się od diabelskich istot, które strzegą budowli przed wszelkimi intruzami. Niezwykle mocny kamień steruje urządzeniami w Wiecznym Sanktuarium. Pamiątka po rasie, która odkryła smoka, czciła jego wielkość i zginęła u jego boku. Ciekawa sprawa, ale fajnie, że udało się ten klucz znaleźć. Niewątpliwie. Kontynuując, kontynuując, możemy pójść tędy. Tutaj na dół. Tutaj właśnie jest gdzieś ten błazen. Cholerny. I teraz to już będzie kaszka z mleczkiem, jak ja na tego błazna trafię tak naprawdę. Chociaż nie wiem, czy będąc yy, holowem będę mógł tego błazna tutaj widzieć. To się za chwilę okaże prawdopodobnie. Jeżeli zaatakuje mój świat, rzecz jasna. Och, no jak dla mnie to jest tylko ta jedna tutaj droga. Uwaga, twardy wróg. O, momencik. Znowu kurczę, telefon dzwoni. Muszę uciekać. Zaraz wracam. Dobrze, moi drodzy, wybaczcie za ten telefon, ale to była bardzo, bardzo ważna sprawa. Wow. Niesamowity jest ten błazen, naprawdę. Powiem wam szczerze, że strasznie dużo problemów mi sprawia. Nie jestem w stanie go nawet do, do tutaj... On strasznie dużo tutaj robi tych przewrotów, tego wszystkiego. Wszystko to pięknie wygląda. Okej. Uleczę się. Dobra, ale walka normalnie jak z bossem jakimś.
Wow. Cóż to jest? Za dziwne coś. Może lepiej nie będę w to wchodził. Chyba się wypruł z energii. Yeah! Ledwo, ale został pokonany. Błazen Thomas. To było straszne, powiem wam. Niezła robota, ale teraz dopiero się zacznie? Co? <gasps> Nie chciałem tu wchodzić. Okej, myślałem, że będzie tutaj... Co to za diplodoki jakieś? Wow. Nie chciałbym z nimi walczyć. Mam nadzieję, że nie będę musiał. Hm. Cholera, demon mnie oszukał. Mówił, że tu będzie bonfire. A go nie ma. Przy tobą ognisko, więc ucieczka? A może jednak miał rację. Tylko gdzie ten bonfire w takim wypadku? Tam, widzę go. Tylko jak tam dotrzeć? O kurde. O nie. Nie, już rozpalałem. O, już rozpalałem to ognisko do cholery. Aj, aj, aj. Dobrze, moi drodzy, no <laughs> zwróćcie uwagę, gdzie to mnie cofa. Kurde, gdzie jest to trzecie ognisko? Bez sensu normalnie. Strasznie daleką drogę muszę tutaj przebyć. Dobrze, widzimy się za moment. Hmm. Dobrze, moi drodzy, wydaje mi się, że tutaj tą lokalizację trzeba przejść bardziej niezauważonym. E, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czy te smoki, czy dinozaury, cholera wie co to jest. E, nie wiem, czy nie da się ich po prostu zabić, ale raczej szczerze wątpię. Zwróćcie uwagę, tam są moje dusze zaraz przy bonfire'ze. Zobaczmy. Ten tutaj. Może jakoś to trzeba w ten sposób rozegrać, żeby nie zostać zauważonym po prostu.
Okej. Okej, już mnie znalazł. Okej. Może uda się tu siąść? Nie. Ale udało się za to tylko rozpalić. Teraz muszę jakoś... O kurde. O nie, o nie, nie, nie. Pięknie. Pięknie. Bella, Bella. Ale ryj. Patrz, po Jezu. Dobra, tutaj mam się wskrzesić. Nie interesuje mnie to, że są tu przeciwnicy. Ja chcę się wskrzesić w tym dokładnie miejscu. O, jak dobrze. I nie ma tych dinozaurów, zobaczcie. A nie, jest, tylko się schował. Ale jest tylko jeden. Nie, wszyscy są. Ciekaw jestem, czy można je zabić. Hmm, ja spróbuję może jeszcze dojść. Tu jest jakiś przedmiot, tam jest jakiś przedmiot. Okej. Wow. Pozbieram te przedmioty. Ła! Szybko wiejemy. Okej, wybiegłem. Szybko, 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 szybko. Schowam się. I uleczę. O. O. Uff. O Boziu. O Jezu. O matko. O Jezu. Skąd ja się tu wziąłem? Gdzie ja w ogóle jestem? Jak ja mam w ogóle, co ja mam tu w ogóle robić? Uff. Dobra, moi drodzy, to nie było proste zadanko. Mogę to sprawdzić, nie wiem, co się tu stanie z tym. Dlatego to prawdopodobnie będę chciał zrobić już w kolejnym odcinku. A tymczasem widzę tutaj jeszcze jakąś możliwość zajrzenia. O matko. To było straszne, mam nadzieję... O, patrzcie. Udało się chyba uruchomić tą windę, czy cokolwiek to jest. Tak, tak, moi drodzy. Jest. Udało się. Co to jest?
I tutaj jeszcze można pójść, zajrzymy jeszcze tutaj. Ale dosłownie tylko zerknę. Wielki miecz smoczej krwi. Uuu, brzmi ciekawie. Zaraz go sprawdzę i myślę, że zakończymy sobie ten odcineczek. Jeszcze tylko sprawdzę tą windę. Dokąd ona prowadzi. Zejdę z tego guzika. Zobaczmy. Wielki miecz smoczej krwi. Widzicie gdzieś tutaj coś takiego? Ja nie. Nie. Wielki topór. No, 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 gdzie jesteś? Hm. O, jest, jest, znalazłem. Wielki miecz używany przez rycerzy smoczej krwi, którymi dowodził czcigodny Sir York. Emblemat wyryty na rękojeści symbolizuje własno, właśnie smoczą krew. Dla rycerza świeża krew smoka była największą świętością. Wierzyli, że zdobywając ją pojmą prawdziwą istotę życia i tym samym wzniosą się ponad swą marną egzystencję. E, czyli on jest tutaj na samej górze. O, tutaj. Wygląda właśnie tak. A my się przenieśliśmy tutaj, moi drodzy, czyli jest to bardzo, bardzo duży skrót. A nie. Jesteśmy w totalnie innym miejscu. Zobaczcie. Tutaj jeszcze będzie trzeba tą platformę chyba jedną jakoś... Nie wiem, co trzeba będzie z nią zrobić, ale będzie trzeba ją jakoś tu przywołać. Kukła człowieka. Przyda się, rzecz jasna. I będziemy mogli do tej azteckiej świątyni tutaj się wkraść wtedy. Przed tobą ukryta ścieżka, przed tobą kłamca, przed tobą przedmiot. Tutaj wątpię, że była ukryta ścieżka. Chyba że tutaj. Nie, wątpię. Nie będę ryzykował. Aha, okej, widzę, widzę, moi drodzy, te lokacje są ze sobą połączone. Sprawdźmy to, jeszcze podjedziemy wyżej. A ten mieczyk, powiem wam, fajnie wygląda i on ma atak magiczny i błyskawiczny naraz. Także możemy sobie go sprawdzić na pierwszym lepszym zombiaczku, bo mam nadzieję, że tak, ta winda już działa, moi drodzy. Już wam pokazuję, gdzie jesteśmy. Tada! Zwróćcie uwagę, jaki fajny skrócik znalazłem. Przysiądę sobie tutaj. Zobaczę, czy odkryło mi się tamto ognisko.
Tak. Pierwsze mi się, drugie mi się odkryło, za to pierwsze mi się nie odkryło. E, będę musiał się bardziej postarać. No dobra, spróbujmy sobie je na tym tutaj zombiaczku początkowym, jak tam bijemy go. Po ile? Bo kurczę, nawet nie widzę. dwieście. Ciekawe, czy da się przekuć. Nice, nice. Fajny mieczyk, bardzo szybki, bardzo zwinny. Podoba mi się. Dobrze, moi drodzy, w związku z tym, że odkryliśmy tutaj tyle fajnych rzeczy i ciekawostek, myślę, że możemy sobie zakończyć już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.